W ramach ostatniej kolejki czwartej ligi rozegrano dzisiaj mecz derbowy pomiędzy Halniakiem Maków Podhalański a Garbarzem Zembrzyce. Zapraszamy Państwa do obejrzenia obszernej relacji z tego spotkania. Panie trenerze, jak pan oceni ten mecz? Znowu przegrana z Garbarzem.
Tak, znowu przegrana z Garbarzem. Myślę, że jeszcze, jeszcze bardziej boląca przegrana z Garbarzem, bo u siebie wynikiem, w wyniku trzy zero, no to troszkę to jest upokarzające i, i o ile w pierwszej połowie jeszcze, jeszcze można było na to, na to patrzeć, tak w drugiej połowie no niestety nie, nie podjęliśmy walki o, o korzystny rezultat i, i o to można mieć pretensje większe lub mniejsze do, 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 do zawodników. No cóż, na pewno, na pewno nie cieszą takie, takie mecze, nie cieszą takie wyniki. Z drugiej strony chciałbym pogratulować i, i, i podziękować na pewno e, zawodnikom, mimo wszystko, że się, że się utrzymali. E, byli, były lepsze momenty, gorsze momenty. Mimo wszystko uważam, że, że w przeciągu tych kilku miesięcy, które, w których tu spędziłem, w których tu pracowałem, tych, tych lepszych momentów było, było więcej i, i za te momenty chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom, działaczom, kibicom.
Jak pan oceni przebieg spotkania?
Myślę, od, od samego początku stara, staraliśmy się narzucić swój styl gry i mi się wydawało, że od, od pierwszej minuty uda, udało się nam to y, względnie. Natomiast po pewnym czasie to wszystko jakby nabierało rozpędu. Y, no i zdobyliśmy pierwszą bramkę po, po składnej akcji. Y, było jeszcze więcej sytuacji i do przerwy schodziliśmy z prowadzeniem, także nas to zadowalało. A po przerwie szybko na dwa zero, także to bardzo podcina skrzydła. Potem dołożyliśmy jeszcze trzecią, no i już graliśmy sobie spokojnie z kontry. Także swoje zrobiliśmy i szczerze powiedziawszy, to chcieliśmy się troszeczkę zrewanżować za tą porażkę zero pięć. Tutaj to nam trochę zostało w sercach. No i się nam udało, to jest najważniejsze.
W tym sezonie z Halniakiem macie bardzo dobry bilans. Dwa mecze, dwa zwycięstwa i, i coś ten Halniak nie może sobie, nie może zna- znaleźć na was jakiejś recepty.
No, no tak jak mówię, praktycznie ja gram w Zembrzycach sześć lat i w sumie przegraliśmy tylko tutaj raz pięć zero, a tak to wszystko, wszystko wygrywamy. Raz zremisowaliśmy tutaj jeszcze taki ważny mecz o utrzymanie.
No, co, co dużo mówić, no troszeczkę nam ten Halniak leży. Może nie wiem, może szczęśliwie, może mniej w niektórych meczach, ale dzisiaj wydaje mi się, że zasłużenie wygraliśmy. I mogło się to jeszcze wyżej i gorzej skończyć dla Halniaka.
No tak, zdecydowanie mieliście kilka sytuacji. Filip Kasiński uderzył dwa razy świetnie, pan miał sytuację w końcówce nawet dwie.
Tak, zgadza się. No nie wszystko się da strzelić, nie, nie wszystko ląduje w siatce, ale od pewnego czasu y, dużo mamy sytuacji i potrafimy je wykorzystać. I od w sumie pięciu meczy nie przegrywamy. Raz przegraliśmy z Kalwarią, dość pechowo, ale te mecze już zupełnie inaczej wyglądały, także no gdzieś ta forma w końcu przyszła. Dobrze, że na koniec sezonu i nadrobiliśmy, bo już był, był lęk przed, przed spadkiem, ale udało się, także to jest najważniejsze.